Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj będziemy budować winnicę, także co, zaczynamy od razu, nie ma co przedłużać. Lecimy najpierw z budową samych jakby, nie wiem jak to nazwać, no tych winogron po prostu, no. Winorośli, także co, lecimy sobie. Ciekawe ile na to wydam pieniędzy, mam nadzieję, że aż tak dużo mi... Dobra, gdzieś tu będzie jeszcze to ogrodzenie, to tak żeby się łatwiej nawracało, to gdzieś dotąd. Mamy pierwszy. Dobra, drugi gdzieś tutaj, tylko nie wiem czy nie dalej. Coś takiego. Dobra, mamy kolejną. Dużo widzę, że tego nastawiamy. A oczywiście tutaj nie będzie samych tylko tych winorośli. Będę chciał tu postawić dużo więcej rzeczy, bo jakiś garaż, nie wiem, na pewno jakiś zbiornik na paliwo pewnie też postawimy mały, no bo nie chcę tutaj ograniczać się tylko do winorośli, ale to zrobimy za chwilę. Na razie sobie stawiamy winorośla, a potem właśnie sobie, dobra, coś takiego. Dobra, tu już nie będę dłużej tego przedłużał. Dobra, zaczynamy tak, żeby to było szybciej. Dobra, tutaj dotąd. Widzę, że sporo kasy na to zejdzie już. Już widzę, że będzie grubo. Ogólnie ogrodzenie też tutaj damy, żeby też nie było tak, że, mm, że nie. Myślałem, że będzie tego mniej, ale widzę, że naprawdę będzie całkiem, całkiem, całkiem sporo tego. Dobra, widzę, że koliduje mi z... O. Tutaj sobie zrobimy jakiś przejazd, żeby było łatwiej to... Mniej więcej coś takiego, już krócej będziemy to stawiać.
No i dobra, myślę, że tyle na razie wystarczy zresztą, bo chcę też postawić jakiś garaż, ogrodzenie. Tutaj wiadomo będzie też ozdobienie wszystkiego, także na pewno tutaj nie chcę przesadzić z ilością, że tak powiem, rzeczy, które mi będą przeszkadzać. No i dobra, teraz lecimy z budową wiatki sobie i ogólnie wszystkich tych zadaszeń i tych budynków, które chcę mieć, a potem po prostu dokończymy budowę winnicy, jakieś ozdoby, tak żeby to wyglądało jak najlepiej. Dobra. Wciśniemy to tak jak teraz tutaj, mniej więcej tak. Może to będzie nierówno, ale chcę, żeby to było mniej więcej do tej drogi ustawione na wprost. Coś takiego nawet. Bo tutaj ten teren tak naprawdę nie mam za bardzo jak tutaj, yy, że tak powiem, no ustawić się. Nie ma jakichś kierunków stricte. No, coś takiego. Dobra. Mamy to. No niby nie jest prosto, ale to poprawimy jeszcze raz sobie. Tak by było lepiej nawet. No dobra, jest o to chodziło. I teraz sobie tutaj postawimy kolejną wiatkę. No bo jednak tych maszynek trochę tak będzie, tak, tak mi się wydaje, że jednak tutaj, żeby była droga wjazdowa, to też sobie zrobimy coś takiego. Jakaś sensowniejsza. No i dobra, i tu będzie droga. Nie będę jeździł tu jakimś nie wiadomo jakim sprzętem, więc tak naprawdę nie musi tutaj być nie wiadomo co. Dobra, teraz sobie zbiornik na paliwo tutaj postawię, bo nie chce mi się, nie będzie mi się chciało po prostu jeździć po paliwo do, nie wiem, na przykład najbliższej stacji, no tymi sprzętami, które szczególnie nie są jakieś za szybkie. To by było mordęga. No i dobra, mamy to. Tutaj się oczywiście teren poprawi. No i można tak naprawdę jechać z ogrodzeniem i potem ozdobami. Oczywiście jakieś panele słoneczne gdzieś tutaj bym chciał zrobić, chociaż jeden, dwa czy coś, bo żeby tak nie było stricte samych winogron, ale też właśnie jakiś jeszcze zysk z innych elementów. Jeśli chodzi o ogrodzenie, to tutaj będzie bardzo proste takie. Ja uważam, że winnica to jednak jest taka trochę... Pasuje jej dać takie ogrodzenie drewniane, fajne, takie starsze. Nie wiem, no przynajmniej ja mam to zawsze takie wrażenie. Takie to może będzie słabe. Było tutaj takie ładne ogrodzenie. Mianowicie... O! O to chodziło właśnie. Tutaj sobie damy troszkę odstępu.
Dobra, coś takiego. Dobra, już widzę, że są problemy z terenem. Nie wiem, czy mogę kupić coś więcej. A, bo on jest strasznie tutaj tak pofalowany. No to nic. Widzowie, musicie mi przebaczyć, że ten płot nie będzie ustawiony jakoś mega równo, ale po prostu tu ten teren tak, tak właśnie działa, że będę musiał trochę walczyć z tym, ale no to jest... Tutaj myślę, że specyfika tego, tej gospodarki będzie taka, że tu nie idziemy na to, żeby tu było wszystko idealnie. To jest po prostu... Nie wiem, czy robić jakąś furtkę w tym, tak się zastanawiam, ale chyba sobie zrobimy, bo to nie będzie... Ciężko to jest budować, już widzę. Dobra, zrobimy sobie tak i teraz najdłuższą, jaka jest tylko możliwa. Dobra, no to dobra, robimy, nie ma problemu. Przy tych sprzętach, których ja będę jeździł, to to jest gigant. Dobra, i tutaj damy sobie, dojedziemy do końca. Ciach. I sobie damy coś takiego. I tutaj jakieś sobie ozdóbki zrobimy. No i dobra, lecimy teraz sobie. O. Chcę jednak tego terenu. Chcę jak najbliżej drogi tutaj wykorzystać. Dobra, coś takiego. Jakiś ul sobie postawimy. Tak, dobra, to jest dobry pomysł. Ul sobie postawimy. Dobra, mamy to. Tak to wygląda. Mogłem jeszcze tu bramę zrobić, w sumie wytnę sobie. I sobie zrobimy bramę jeszcze w tym miejscu. I sobie ten fragment odetnę. No i dobra. Średnio to widzę wygląda, bo niestety się tutaj ten słupek nie stawia. No ale nic nie jestem w stanie z tym poradzić. Możemy teraz jechać dalej z winnicą. Ale nie, przepraszam was. Jeszcze najpierw zrobimy sobie tutaj malowanie dru- dróżek, żeby było jak, jak należy. A nawet może jeszcze od kształtowania terenu sobie zaczniemy. Dobra, jest dobrze. O to chodziło. Żeby nie było jakichś tutaj pofałdowań. I teraz możemy sobie pomalować. Nie będzie to jakiś nie wiadomo jaki bogactwa przepychu tutaj. Tak naprawdę mówię, tylko ta droga główna będzie pomalowana. I tu ten fragmencik.
A reszta to będzie trawa i głównie tak naprawdę winorośla, bo no tak naprawdę na to tu jest nastawiony ten teren. Dobra, nie wiem, czy tego nie połączyć nawet. O, sobie zrobić coś takiego. I zrobimy sobie jeszcze tutaj do winorośli taką ścieżeczkę. I reszta to już będzie. Oczywiście to potem poprawię. No i dobra, i tak naprawdę tutaj to już winorośle będą głównie. Tutaj żadnej też dróżki nie robię, bo to nie o to chodzi. Nie będę tutaj jeździł głównie maszynami, tylko o to chodzi, żeby się nimi przemieszczać. Także co, dobra. Lecimy dalej z winoroślą. Dobra. Jeszcze sobie z dwa postawię. Nie ma też co na chama tak aż wjeżdżać. No i dobra, tak naprawdę starczy. Nie wiem, czy niektórych nie poskracam jeszcze, bo będzie ciężko się tu kombajnem, widzę, wymijać. Te są za długie moim zdaniem. Dobra, teraz sobie postawimy jakieś ozdóbki tutaj, żeby to było. I jakiś jeden taki konkretniejszy panel. Wiadomo, chcę tutaj zarobić też właśnie na, na tego typu atrakcjach. Tak, sobie to będę musiał poskracać, widzę już, bo po prostu tutaj nie będzie szło. Te szczególnie dwa. I te przy tym ogrodzeniu sobie skrócimy. A tak poza tym wygląda mniej więcej tak, jak chciałem. Więc tak prezentuje się efekt finalny lub prawie finalny, bo jeszcze musimy dostawić sobie pszczoły. Myślę, że tutaj parę uli nie zaszkodzi. Tu sobie też dostawimy ze dwa. Myślę, że będą one tutaj pasować.
No i dobra, to jest jeszcze, jeszcze jeden taki. Myślę, że nie ma co przesadzać, wystarczy. No i co widzowie? To jest właśnie efekt finalny. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście zobaczymy, może tu jeszcze dostawię sobie ze dwa rzędy. Tylko gdzieś będą kończyły się gdzieś tutaj, żeby po prostu łatwo tu było jeździć, ale myślę, że raczej nie będę przesadzał, bo tu już i tak tych winorośli jest sporo. Myślałem, że tego będzie mniej. Co widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszego nagrywania. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!